Dzień dobry, dzień dobry, zaczynamy razem dzień. Zabieram się za pokrzywę. Witajcie, kochani. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, pokrzywa wypita, obowiązki, które miałam do zrobienia, wykonałam, także jestem tutaj, odzywam się. Za chwilę, tak jak Wam we wczorajszym vlogu mówiłam, dzisiaj mam zebranie rodziców u Leosia, pierwszy raz w pierwszej klasie, więc bardzo, bardzo się ekscytuję, także za chwilę wychodzę. Postanowiłam, że troszeczkę sobie porozmawiamy, kilka rzeczy chcę Wam pokazać, także myślę, że jest to dobry czas i zobaczcie, znowu się gdzieś spieszę, <laughs> znowu za chwilę będzie brak mi tchu, więc slow down, powolutku. Słuchajcie, dzisiaj mamy tłusty czwartek, więc od razu zapytam Was, jak tam u Was sytuacja z pączkami. Ja, tak jak Wam mówiłam, niekoniecznie muszę, niekoniecznie lubię, przepadam i nie jest dla mnie jakąś, wiecie, taką dzisiaj zachciewajką, czy tam konkretnym celem, aby tego pączka zjeść po prostu. Nie potrzebuję, aczkolwiek z tego co wiem, Krzysiek z pracy przywieź jakieś pączki, dostał, ktoś tam robił domowe pączki, także bardzo fajnie, bardzo miło, więc na pewno sobie tutaj rodzinka spałaszuje, także dajcie mi znać, jak to u Was jest z tymi pączkami, czy jadacie, czy lubicie. Ja po prostu nie muszę, nie przepadam, to nie jest jakieś tam moje ulubione jedzenie, ale jestem po prostu ciekawa, jak tam było u Was. I słuchajcie, wczoraj udało nam się nagrać ten film przy współpracy, efekty pewnie już niedługo zobaczycie. W głównej mierze to Krzysiek tutaj się bardzo, bardzo udzielał. Natomiast ja dzisiaj od samego rana składałam tego vloga i słuchajcie, przed chwilą właśnie go wysłałam do klienta. Więc powiem Wam, że dużo, dużo, dużo czasu mi zajęło, żeby go zmontować, bo materiału naprawdę zrobiliśmy też bardzo dużo. I wiecie, miało być rzeczowo, ale też nie za długo, żeby nie zanudzić, więc powiem Wam, że troszeczkę dzisiaj mi ten montaż jednak zajął, gdzie ja bardzo szybko montuję filmy, bardzo mało edytuję, bo wiecie, ja lecę na żywioł, mówię to, co mam powiedzieć, ram ciam ciam. No a dzisiaj musiałam troszeczkę do tego vloga przysiąść. Dobrze, kochani, więc tak jak mówię, za chwilę wychodzę i tak, jeżeli chodzi o tatuaże, to słuchajcie, dzisiaj mamy ostatni dzień tego skina, tego takiego przezroczystego plastra i dzisiaj wieczorem, słuchajcie, odczepiamy i będziemy używać takiej maści, krem do pielęgnacji tatuażu. Te osoby, które mają tatuaże, dajcie znać, czy znacie. No nam ten krem został polecony i taka tubka z powodzeniem ma na naszą dwójeczkę starczyć, więc jeżeli chodzi o pielęgnację tatuaży, to właśnie ten krem. No ja wcześniej używałam Alantan, Bepanthen i takie rzeczy, teraz taki krem też zupełna dla mnie nowość. I teraz tak, co ja dzisiaj mam na twarzy, to jest bardzo istotne, dlatego że jeżeli mnie oglądacie od kilku dobrych lat, to wiecie, że ja kiedyś bardzo często i praktycznie tylko używałam Chanel Vitalumiere, Vitalumiere Aqua z SPF 15, bardzo lekki, taki wodny podkład, bardzo go lubię.
Teraz troszeczkę, słuchajcie, od niego odeszłam. Pokazywałam Wam ostatnio, że używam ten krem z kwasem hialuronowym, krem BB, krem BB z La Rose, ten wiecie, z koreańskiej mojej pielęgnacji. Natomiast od kilku dni znowu też powróciłam do tego Chanel Vitalumiere Aqua i słuchajcie, ja go ostatnio też, jak go używałam, to używałam go właśnie w takich miesiącach letnich, miesiącach wiosennych. On jest bardzo, bardzo leciutki, na bazie wody. No i nie wiem, chyba czuję już wiosnę w powietrzu. Chyba, słuchajcie, czuję już wiosnę w powietrzu, więc zaczęłam go sobie znowu używać i uwielbiam tą jego delikatność. Ja mam akurat kolor 10 beige, taki przepiękny, naturalny. No uwielbiam ten produkt i znowu po prostu powróciłam do niego i czuję się super, jak go mam na twarzy. I pokażę Wam jeszcze, co mam na ustach, też takie fajne kombo, bo to jest takie wymieszanie, słuchajcie, produktu pomadki od By Terry, to jest ten Nude numerek 3 i konturówki. I to jest konturówka, słuchajcie, którą po prostu też pokochałam od pierwszego wejrzenia. To jest Lovely Perfect Line Lip Pencil i to jest taki demi matte i powiem Wam, że ona jest naprawdę, naprawdę ta konturówka świetna, ma super taki nudziakowy kolor i one naprawdę kosztują niewiele, także zwróćcie uwagę na te konturówki z Lovely Perfect Line, a to jest właśnie też przepiękny kolor od By Terry. Zobaczcie, no piękny, to jest takie masełko, bardzo fajna, przyjemna, bogata konsystencja, także to mam dzisiaj na ustach i chciałam Wam pokazać też, bo ja, słuchajcie, dzisiaj na to zebranie postanowiłam ubrać się tak, mam jakąś tą Zary koszulą, marynarkę, mam też taką koszulę z Sheina w kwiatki, czarne spodnie i pomyślałam, że wezmę torebkę. Ja po prostu mam tyle torebek, wiecie, że ja kocham torebki, ale jak do jakiejś torebki już się przyzwyczaję i jak już jakąś torebkę pokocham, to chodzę z nią cały czas. Zresztą nagrywałam Wam film na BOOGIESILVER z takimi moimi ulubieńcami, jeżeli właśnie chodzi o torebki, pokazałam Wam trzy i tej Spinko tak dawno nie miałam, że stwierdziłam, dobra, tak się do mnie dzisiaj uśmiechała, więc mówię, dobra, to jest ten czas, biorę tę torebkę ze sobą, także zaraz opakuję telefon, portfel, kartę, o, pomadkę wezmę w razie czego, no i lecę na to zebranie. Słuchajcie, czy będziemy dzisiaj robić sobie pogadankę? Tak myślę, o właśnie, czekajcie, chyba ktoś dzwoni, nie, SMS-ka dostałam, bo tam się telefon ładuje. Czy będziemy dziś robić jakąś pogadankę? Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo dużo osób też tutaj jest ze mną na tym kanale, nie wiem, od roku, od 2 lat i bardzo dużo osób też jest od lat, nie wiem, 9, 8 na tym kanale i tak, słuchajcie, ostatnio wyświetliło się kilka mi moich filmów właśnie sprzed 8-9 lat i jak tam zobaczyłam siebie, To dopiero jakby do mnie to doszło, jaką ja drogę przeszłam, jaką metamorfozę przeszłam i taką mentalną i słuchajcie, też wizualną, tak jak wczoraj Wam wspominałam, że zobaczcie, jak człowiek się zmienia, jak zmienia się człowiek, jak zmieniają się jego gusta, jak zmieniają się jego upodobania, styl, myślenie nawet i powiem Wam, że wow, jak odpaliły mi się te filmy, to jeszcze wczoraj wieczorem, słuchajcie, pokazałam Krzyśkowi jakieś tam nasze czasy Londynu. I serio, tak jak mówię, no nie tylko wizualnie się zmieniłam, aczkolwiek też uważam, że dużą drogę przeszłam, słuchajcie, dużą drogę przeszłam. Tak jak Wam mówiłam, e-book już lada moment będzie, na pewno Was o tym poinformuję. Dużo, słuchajcie, dużo rzeczy tam będzie, tak jak Wam mówiłam, tak? I absolutnie tam dostałam kilka komentarzy, że jakby nie skończyłam jeszcze tej diety, bo będę robiła kolejne podejście, że w sumie nie jestem ekspertką, że powinnam, nie wiem, po 3 latach takiego e-booka, po 4 napisać. Ja absolutnie nigdy się nie czułam ekspertką, ja nigdy taką ekspertką nie będę, nie mam zamiaru nikogo pouczać, niczego mu narzucać. Ja nigdy Wam, zresztą jeżeli Wy mnie znacie, oglądacie mnie od tylu lat, wiecie, że jestem taką zwykłą, normalną, szczerą babką, dziewczyną z sąsiedztwa, waszą koleżanką i absolutnie do jakichś ekspertów, do dawania dobrych rad, do, nie wiem, wpajania Wam, wmawiania Wam czegoś mi daleko. I właśnie tam było kilka komentarzy, chyba 2, właśnie, że nie jestem żadną ekspertką w tej dziedzinie, że powinnam takiego e-booka napisać po kilku latach, jak już, nie wiem, waga mi się ustabilizuje, czy coś takiego. Słuchajcie, tak jak mówię, to jest moja historia, to jest podzielenie się z Wami moim życiem, moimi zmaganiami, moimi wzlotami, upadkami. Te osoby, które oglądają mnie, tak jak mówię, od 9, od 10 lat, wiedzą, jak wyglądałam kiedyś i jaką długą drogę przeszłam, żeby znaleźć się w tym miejscu. No nie schudłam 5 kg, nie schudłam 10 kg, nie schudłam 15 kg. Ja naprawdę zrzuciłam bardzo dużo kilogramów, dlatego zachęcam do przeczytania tego e-booka. Po prostu, wiecie, żebyście, no właśnie, ktoś tam dzwoni, Krzysztof chyba, bo będziemy się zmieniać. Ja uciekam na zebranie, Krzysiek zostanie z Leo, później też odbiorę Nelcie. Także słuchajcie, ja nigdy nie byłam żadną ekspertką, po prostu jestem dziewczyną, która wydaje mi się, że no ma troszkę do powiedzenia, tak? Ja zresztą lubię gadać, jestem gadułą, przelałam to wszystko na e-booka, no i te pytania od Was non-stop, co za dieta, co robiłam, jak robiłam, jak to się w ogóle stało, że ja tak przytyłam swego czasu. Także słuchajcie, po prostu taki e-book prosto od serca dla Was, takie, wiecie, wszystko zebrane w jedną całość i jeżeli ktoś będzie chętny, to oczywiście przeczyta, jeżeli ktoś nie będzie chętny, to nie przeczyta. To nie jest tak, że ja, słuchajcie, jeszcze nie dokończyłam diety, już tu się bawię w ekspertkę, piszę e-booka, bo tak super schudłam i chodźcie, zobaczcie, co to za dieta. Absolutnie nie! Słuchajcie, i tak samo ktoś mi powiedział, że jeszcze nie doszłam do swojej wagi docelowej.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia. Kiedyś marzyłam, żeby moją wagą docelową było 99 kilo. To była moja waga docelowa i marzenie, ja do tej wagi dążyłam. Kiedy przekroczyłam już te 99, później wyznaczyłam sobie kolejny cel, kolejną wagę docelową. I teraz faktycznie powiedziałam Wam, że jeszcze idę po więcej, jeszcze robię jedno podejście, bo jeszcze chciałabym trochę zrzucić tych kilogramów. Więc jakby ta waga docelowa u mnie się cały czas zmienia, a tak naprawdę już dwa razy przekroczyłam wagę, którą gdzieś tam sobie kiedyś w głowie ustawiłam, że chciałabym mieć. Także widzicie, tak to wygląda. Rozgadałam się, a muszę już iść, więc wyszła z tego pogadanka. Witajcie w kolejnym vlogu. Uciekam, widzimy się, jak już wrócę z zebrania.
No dobra, mam kawkę. Jesteśmy już w domku. Czekajcie, postawię ją sobie gdzieś tutaj i zagadam do Was jeszcze, porozmawiamy sobie chwilę.
No i jestem, moi drodzy. Słuchajcie, odebrałam po drodze Nelcie. Zebranie udane, bardzo fajnie, przyjemnie było. Odebrałam też Nel, tak jak Wam mówiłam, i w ogóle Nelci dzisiaj podkolanówki zrobiły furorę, te co Wam pokazywałam wczoraj, od Mama's Fit, te błękitne ze skrzydełkami. Jaka pani mnie dzisiaj nie zatrzymała, to słuchajcie, to mówiła, że super, że ślicznie wyglądała. Także jesteśmy już w domku. Cieszę się, bo tak, rosół mi został z wczoraj, ogórkowa mi też została z wczoraj. Krzysiek właśnie je teraz ogórkową, zaraz odgrzeję dzieciakom rosół, wypiję kawkę, zobaczę, co tam w internetach, co tam na mailu, co tam w komentarzach się ciekawego dzieje. No i słuchajcie, tak, rodzice moi zjedli pączki, Krzysiek przywiózł pączki. Dzieci też teraz zjadły, Krzysiek zjadł, więc wszyscy zadowoleni. Znowu pędzę, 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 tyle chcę powiedzieć, że po prostu brak mi tchu. Także słuchajcie, pączuszki zjedzone. Nelcia też jadła dzisiaj pączki. Zabawa w rytmie disco, bal karnawałowy jak najbardziej udane. Pani nam wysłała zdjęcia na grupie, także widziałam, że dzieci też pięknie zajadały pączki i w ogóle Nelcia jest tak wybawiona i mówi do mnie, że idzie spać. A wiecie co? Najgorsze jest to, jakby ona teraz zasnęła. No bo noc, wiecie, mamuśki, jak mogłaby wyglądać. Więc kończę, przebierzemy się z tej sukni, pozdejmujemy bransoletki i naszyjniki, coś tam razem podziałamy.
Słuchajcie, ten zapach świecy od Jo Malone to jest po prostu fenomen i ja tak za każdym razem jej szkoduję, szkoduję, aż w końcu mówię, a tam! I od 3 dni cały czas ją palę. I naprawdę powiem Wam, że zapach jest cudowny, przepiękny. W ogóle świece Jo Malone są po prostu rewelacyjne, także polecanko. Słuchajcie, czekałam też na coś, na co naprawdę się nie mogłam doczekać. I dzisiaj był właśnie kurier, więc pomyślałam sobie, że to jest chyba ten czas, żeby Wam pokazać, co tutaj do mnie przyszło. Po prostu mega się cieszę i zaraz Wam wszystko tutaj pokażę. Dobra, tutaj sobie to wszystko położymy przy moim stoliczku. I już Wam pokazuję, co ja tutaj mam w środku. Mam piękne karty. Przyszedł do mnie kalendarz, słuchajcie. I kalendarz jest prezentem. Ja ten kalendarz zobaczyłam u Agnes na Instagramie i jak go zobaczyłam, to powiedziałam sobie, muszę mieć ten księżycowy kalendarz.
Porozmawiałyśmy sobie i Agnes powiedziała, że przyślą mi kalendarz po prostu w prezencie, także dziękuję bardzo. Dodatkowo widzę tutaj jeszcze karty, takie duże karty, także też Wam pokażę i otwieramy. Nie wiem, może część z Was kojarzy z Instagrama Agnes dos Santos. Jest coachem, trenerem, mentorem, odkrywcą ludzkiego piękna. Także słuchajcie, to jest prezent dla mnie, za co dziękuję z całego serca. Ale jeżeli będziecie miały ochotę, to oczywiście księżycowy kalendarz jest dostępny chyba wciąż jeszcze, chociaż teraz były ostatnio na niego jakieś promocje, no bo wiecie, już rok się zaczął, więc był w dużo niższej cenie. No niemniej jednak to jest czad, więc ja już otwieram, bo nie mogę się doczekać. No i zobaczcie, co ja tutaj mam. To są karty do losowania na każdy dzień. Zaraz Wam pokażę, jakie one są piękne. Tylko spójrzcie, także bardzo dziękuję za ten prezent. To już jest mój kalendarz, księżycowy kalendarz. Tak się nie mogę doczekać, aż go otworzę i będę z nim pracować codziennie. Także tylko spójrzcie na te karty. Czekajcie, ja tutaj już je położę i po prostu Wam pokażę. Zobaczcie, to są karty do losowania na każdy dzień. Tasujemy, rozkładamy, zamykamy oczy, wybieramy kartę i to jest takie przesłanie dla nas. Także jak będziecie miały ochotę, mieli ochotę, to Wam pokażę, ale zobaczcie, jak są pięknie wykonane. No są po prostu przepiękne te karty, także mega niespodzianka. Oczywiście będę dzisiaj się wszystkim cieszyć i wszystko sobie pięknie przeglądać. W ogóle zobaczcie, jak one są pięknie wykonane. No cudownie, po prostu cudownie wykonane. Piękne, zobaczcie, piękne. Mega. No dobrze, kochani, wszystko Wam już też nagrałam, tak się cieszę na Insta Stories. Słuchajcie, to jest w ogóle sprawca całego zamieszania, księżycowy kalendarz i nie dość, że te piękne karty, nie dość, że tutaj jest kolejny też prezent, który też właśnie przed chwilą nagrywałam, to jest taki ścienny kalendarz. Zobaczcie w ogóle to wydanie, jak on pięknie wygląda, jakie są tutaj ilustracje, tylko spójrzcie, no to przechodzi moje najśmielsze oczekiwania, to wszystko jest z taką precyzją zrobione. Zobaczcie, tutaj też wszystko jest opisane. Tylko spójrzcie, no coś po prostu niesamowitego. Coś pięknego. No i tutaj sprawca całego zamieszania. Wiecie, że ja kocham zapach świeżych książek, nowych książek, papieru, kalendarzy, druku. Uwielbiam. I to, jak ten kalendarz pachnie, rewelacja. Zobaczcie, tutaj nawet będę mogła sobie kolorować. Już Wam pokazuję. Jest wszystko tak pięknie opisane. Patrzcie, no po prostu patrzcie. Jest też dużo pięknych obrazków, pełnia, księżyc w nowiu. Wszystko tak naprawdę dla osób takich, wiecie, początkujących. Także coś naprawdę super. Jeszcze Wam chcę tutaj pokazać ilustracje, jakie są.
Także oni mają w ogóle też Instagram, kalendarz księżycowy ma swój Instagram i tam też bardzo fajne, motywujące rzeczy są wrzucane. Słuchajcie, dobra, zaraz będę wrzucać też jeszcze post na temat e-booka mojego i Natalii e-booka, naszego e-booka. Będę wrzucać post, bo na Instagramie jeszcze o tym nie mówiłam. Później zmontuję vloga i robię sobie herbatkę albo pokrzywę i będę wszystko czytać, przeglądać i cieszyć się bardzo.
A ja, moi drodzy, za chwilę się będę z wami żegnać, bo tak jak mówię, trochę rzeczy jeszcze chcę dzisiaj zrobić. Słuchajcie, kurczę, tak teraz się zastanawiam. O, jest i mój mąż. Pączuszek smakował dzisiaj?
Jestem.
<laughs> Przepyszny, Krzysiek mówi, że przepyszny.
Przepyszny. Oczywiście.
Słuchajcie, potrzebuję kupić dwie rzeczy. Mężu drogi, słuchaj, bo to jest właśnie bardzo potrzeba ogromna.
Ja coś właśnie czuję.
Potrzebuję, słuchajcie, mam już bardzo dużo książek i potrzebuję coś na książki. Koniecznie, bo tak, tego złotego regału nie chcę zostawiać. Tu mam tylko kilka książek i to fajnie wygląda, więc pierwsza rzecz, którą musimy kupić i myślę już o tej sobocie, bo nie ma na co czekać, to jest, słuchaj, coś na książki. Tylko wiecie, ja też nie chcę jakiejś ogromnej półki, taki, co mi tu nie przytłoczy, nie, coś malutkiego.
No prawda, prawda, prawda. To by się przydało. No. A może wisząca tutaj na tej ścianie?
Nie, nie lubię wiszących.
Nie?
I coś na książki. Potem już nawet pomyślałam, dobra, nie chce mi się jeździć ani szukać. Może taki stoliczek, wiecie, mam tu ten malutki stoliczek, tutaj mam te swoje Palo Santo i książeczki. I z drugiej strony były w Pepco ostatnio takie ładne, złote, by nam tutaj pasowały.
No.
I po prostu część tych książek, bo słuchajcie, no dużo mam notesów, książek na półeczce nocnej, tutaj, tutaj. I w ogóle, a druga rzecz, <laughs> kolejny zakup, który musimy poczynić, to jest, słuchajcie, słupek taki, pokazywałam Ci, do mojego pokoju tam, wiesz, mojej ala garderoby, bo tam też jest dużo perfum, pierdołek, pierdółek, no i przydałoby nam się to.
No właśnie. Co to jest? No wiem. Wiem. To o tym wiedziałem, o tym wiedziałem. I co? Ja myślę, że trzeba gdzieś poszukać przez internet.
Ale gdzie to kupić? Wiesz, o co chodzi mi? Wiecie co, ja mam tak, przy ścianie, o tak, bym chciała postawić, tak jak ten regał tutaj stoi.
Zaraz odpalimy tu taki biały słupeczek.
No, możesz mi w ogóle podtrzymać, bo ręka mnie boli.
Ciach.
Słuchajcie, więc przy ścianie taki chciałabym mały, biały, może być szklany, biały słupek i tam chcę postawić perfumy, kremy, bo brak mi miejsca. Mówiłam Wam, że ten pokój, w którym ja nagrywam, w którym mam rzeczy swoje, mój pokój, jest mało miejsca, on jest dość mały i po prostu chciałabym to wszystko fajnie ustawić, więc brakuje mi po prostu takiego słupka. Gdzie ja kupię taki słupek? Gdzieś tu u nas, żeby za daleko nie jechać, żeby nie zamawiać. Nie wiem.
A w Ikei?
Ale to trzeba do Warszawy jechać, mówię gdzieś tu u nas.
No nie, no a co, nie dostarczają do białego?
No dostarczają w sumie, albo w Ikei, no i coś na książki.
No właśnie.
Tylko wiecie, też ja nie lubię takich mebli, wiesz, że no też nie lubię zastawiać w domu.
Zaraz na Allegro popatrzymy.
Ale ja to bym już chciała, ja to wiecie, tak lubię pojechać sobie w sobotę, kupić i mieć. Więc na razie żadna półka tutaj na książki, wiesz, taka duża, potężna, regał nie wchodzi w grę, bo to mi zabierze przestrzeń. Coś takiego po prostu małego. Więc tak, takie zakupy nas po prostu czekają, no.
Dobra, ja idę zaraz, odpalam telefon i zaraz coś znajdę.
Zaraz zobaczymy, czy coś jest, a jak nie, to może w sobotę gdzieś tam podskoczymy. W ogóle chciałabym wysprzątać jutro i przez sobotę tak porządnie.
No.
Wiosenne porządki. Mówiłam Wam, że już coś ta wiosna za mną, więc chcielibyśmy posprzątać tak konkretnie przez weekend.
Mhm.
Może gdzieś wyskoczymy, zobaczymy.
Się zobaczy.
Się zobaczy. Dobra, kochani, żegnamy się z Wami. Dzieci u dziadków. Leoś troszkę lepiej się poczuł. Przeleżał praktycznie dzisiaj cały dzień. Poszli do babci, do dziadka na placki ziemniaczane. Także wspomnienie z dzieciństwa.
Wspomnienia dzieciństwa.
Także słuchajcie, wspomnienie z dzieciństwa, Leoś za plackami nie przepada. Moi rodzice bardzo lubią. Nelcia też tak w miarę lubi, zje.
Ja też.
Także już mi ślinka leci, więc idę też, odpalam sobie jakąś kolację. Także widzimy się w kolejnym vlogu. No, buziaki, hej, pa!
Hej, hej.